I Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk.
Dobry wieczór.
Witamy.
Gala Pomorskiej Koszykówki to impreza organizowana przez Pomorski Okręgowy Związek Koszykówki i Radio Gdańsk już od 2012 roku. Jest kontynuacją plebiscytu Pick and Roll, który został stworzony przez Włodzimierza Machnikowskiego i który jest plebiscytem dla najlepszych seniorskich trenerów i zawodników województwa pomorskiego. W tym roku gala, podobnie jak w roku ubiegłym, w sali Rezydent hotelu Radisson Blu w Gdańsku. W programie gali prezentacja kadry województwa pomorskiego, wręczenie nagród Pick and Roll Junior, wręczenie nagród Basket Partner. Oczywiście również plebiscyt seniorski i najlepszy zarówno koszykarz, jak i trener województwa pomorskiego, także nagroda imienia Wojciecha Pietkiewicza, która jest także już weszła do kanonu pomorskiej koszykówki. W tym roku planujemy też kilka atrakcji. Nie będziemy zdradzać dzisiaj jakie, ale mamy nadzieję, że ta gala będzie kolejnym krokiem do przodu, będzie lepsza niż ta sprzed 2 lat i ta sprzed roku. Zapraszamy do hotelu Radisson Blu w Gdańsku.
O randze radiowych pick and rolli od kilku lat realizowanych wspólnie z Pomorskim Okręgowym Związkiem Koszykówki jest to, że spotykamy się w tak wyjątkowych miejscach jak gdański hotel Radisson. Zaczynaliśmy naszą zabawę w 2002 roku. Największe postaci pomorskich drużyn pojawiały się na pozycji liderów, laureatów. Pamiętam przed laty pod rękę udawali się w celu odebrania pick and rolla, a dokładniej dwóch trenerzy, Krzysztof Koziorowicz i Eugeniusz Kijewski. Przepustką do zwycięstwa w naszym plebiscycie były tytuły mistrzowskie. Teraz troszeczkę chudsze lata, ale kandydatów oczywiście nie brakuje, bo Adam Waczyński dokazuje w Tauron Basket Lidze, jest reprezentantem Polski. Nie brakuje także gwiazd drużyn w terenie. Energa Czarni Słupsk, pamiętajmy, Rederick Trice, myślę bardzo poważny kandydat do zwycięstwa także w tym roku. Jest Polpharma Starogard, jest tam Michael Hicks, chłopak, który przyjechał ze Stanów Zjednoczonych, zakochał się w Polsce, zakochał się w swojej Agnieszce, założył rodzinę i poniekąd jest Polakiem, siłą rzeczy walczy o triumf w naszym plebiscycie. Chciałbym także podkreślić tą współpracę naszą wspólną właśnie z wami, z Pomorskim Okręgowym Związkiem Koszykówki. Układa się to wszystko wspaniale. Jeśli chodzi o młodzież, tutaj ze szczególnym zainteresowaniem obserwujemy rozwój kariery Ani Jakubiuk. To złota medalistka Mistrzostw Polski w hali przyolimpijskiej, tej historycznej, która pamięta mecze Euroligi. Nie wątpię, że wkrótce przywrócimy także w tej dorosłej kategorii tytuł najlepszej koszykarki Pomorza i Ania Jakubiuk będzie tutaj, mamy nadzieję, naszą kolejną laureatką. Panie dyrektorze, sportowców, koszykarzy ze szczególnym uwzględnieniem gościcie przypadkowo, czy jednak gdzieś tam w strategii Firmy, ten sport odgrywa jakąś niezwyczajną rolę.
W hotelu nie dzieje się nic przez przypadek. To jest jakby, sportowcy są u nas po raz drugi, to my już to jakby traktujemy, że to będzie tradycją u nas, a jako że staramy się też wspierać sport, więc sportowcy są u nas.
Spotkaliśmy się tutaj przed rokiem. Czy doświadczył pan jakiegoś biznesowego otwarcia, jeśli chodzi o sportowców, w związku z tym, że tak spektakularne wydarzenie jak 12. edycja Pick and Rolla rozstrzygnięcie miała właśnie w tym miejscu?
Wie pan co, no rzeczywiście bardzo duże zainteresowanie było ze strony lokalnych mediów i na pewno pomogło nam to jakby też wizerunek marketingowy po hotelu wyeksponować.
Na razie pracujemy nad tym, jak wyglądać ma ta gala. Oczywiście chodzi nam o to, żeby przebić ten z poprzedniego roku, o to będzie bardzo trudno.
Bardzo się cieszę, że próbujecie Państwo przebić tą poprzednioroczną. My się ze swojej strony dołożymy wszelkich starań, żeby była jeszcze lepsza niż w tamtym roku.
To słowo jeszcze. Marka Radisson powszechnie znana, ale tutaj są i gradacja niczym w rozgrywkach ligowych, w której lidze wygrać i co w ofercie w takim razie.
Generalnie hotel Radisson Blu, bo mamy jeszcze nową markę teraz Radisson Red. W markach występują jeszcze Park Inn, jak również Cuervos. To jest nowy brand, który posiadamy w swoim portfolio. My tutaj występujemy jako Radisson Blu, generalnie jesteśmy skierowani do klienta biznesowego, a oczywiście w sezonie klient turystyczny jak najbardziej.